Sweeter the victory, the hotter the buckle, the bigger the club, the fatter the buckle, the best of the rockle, I might have a knuckle.
Hej, witam was w dzisiejszym odcinku Bukkita. Dzisiaj Bukkit to będzie plugin one P V P one versus one. Dobra, to pierwsze wchodzimy w naszą wyszukiwarkę. Dobra, ja wejdę i wchodzimy w... Jeśli mamy od razu to jesteśmy w Google'ach i w stronę Bukkita. Nie wiem, co, nie wiem, coś dzisiaj mi wolno internet chodzi. I Bukkit. Bukkit. Wchodzimy w Bukkita, plugins, to już zamknąć, to już nie będzie nam potrzebne. I tak, e, nie wpisujemy P V P jeden versus jeden, bo coś na innego. Mamy po prostu P V P jeden versus jeden. I od razu P V P jeden versus jeden wyszukuję jakiś no, bierzemy one P V P jeden versus jeden. Link będzie na pewno w opisie. No i tak, klikamy download i download dwa razy będziecie, będziemy wiedzieć. Yy, dobra, a tutaj są już tylko komendy, create arena, points. Yy, takie właśnie można, można tutaj sobie takie areny można sobie yy, pobrać, które zostały stworzone już. Tak mamy commands, permissions, arena i scene. Tak wyglądają, że oni walczą między sobą. P V P jeden versus jeden. O, one tak normalnie wyglądają. Nie są, nie są jakieś popularne na serwerach one versus one, ale do walki sam na sam z kolegą, nie wiem, na przykład. Dobra, jeśli pobierzemy, to wchodzimy w główny folder z serwerem i wrzucamy go do folderu plugins. No jak widzicie, to ja już mam wrzucony P V P jeden versus jeden kropka cztery i odpalamy naszą konsolkę. Widzicie, że właśnie teraz arena. Dobra, to w tym czasie możemy uruchomić Minecrafta. Konsolkę możemy zminimalizować. Dobra. I co? Yy, jeśli już ten mamy, wbijamy.
Na razie wam pokazać. Dobra, widzicie, stworzona mapa. Nie chciało, e, czy mapa została stworzona, bo mi się nie chciało budować, to jest tak dla zabawy z kolegami. No i dla was, żeby wam pokazywać tej spawn. No co ja wpisałem? No, aha, zapomniałem, że tą arenę kasowałem. E, dobra. No i na przykład ja już jedną arenę mam. No, przepraszam, znowu cały czas mi ten spawać. Nie, to nie było tutaj. O, tu jest P V P. Tak wygląda tego, że P V P. No, kurde. I tak. To jest ta arena. Właśnie P V P jeden versus jeden. No już dobrze, że ona była, nic tam nie musiałem robić. I tak. Na po, tak. Tworzymy taką arenę sobie i dajemy jej nazwę. Dajemy nazwę. No wiem, na przykład, nie wiem, dajemy takimi kolorami. One versus one, jeśli nam działa, sprawdźmy. I help. Help. No i widzimy, powinno być join, info. Jak tworzymy arenę? Na początku wpisujemy tak. One versus one, nie będę tworzył, tylko pokażę, jaka jest komenda. Arena. Add. Nie wiem, na przykład YouTube, na przykład YouTube i nasza nazwa naszej areny. I tak. Ja wejdę na arenę i wam pokażę, jak to trzeba dalej zrobić. Na arenę sobie wejdę. Teraz muszę znaleźć, gdzie są te. No. Te do wbicia. To się zapisało. Jest tam. Tutaj jest wbicie. No to będzie potem, jak robimy te tabliczki. No i widzimy nazwę. Aha, dobra, musi być druga osoba. Tak jak piszę. I jeszcze tam dzień. Hmm, dobra. Czyli sobie... No i tak. E, musimy sobie, e, wchodzimy w te rogi. E, pierwszy róg, tam gdzie będzie pierwszy gracz się spełnił. Nie wiem, tak na łuko sobie ustawmy, nie wiem. Sobie tutaj ustawiłem chyba, jak tak myślę. Nie, tutaj sobie ustawiłem. Dobra. Tylko, że tutaj sobie ustawiłem. No i wpisujemy tak ukośnik one versus one.
Arena set spawn set spawn. Nie wiem, na przykład to będzie pierwszego gracza, pierwszego gracza to będzie właśnie się spawnił. No i nazwa naszej areny na przykład YouTube. Dobra. No i to jest właśnie pierwsza komenda. No i tam, tam nie trzeba nic innego zrobić, tylko jak gdzieś około tak. I wpisujemy to samo. One versus one. Arena set spawn. Ale wpisujemy teraz dwójkę i nazwę naszej areny na przykład YouTube. E, dobra. E, to możemy ustawić jeszcze ekwipunek swój, e, dla gracza, na przykład, nie wiem, e, jak, na przykład, nie wiem, na przykład, żeby to ten działało, musimy mieć na przykład jeśli zbrojkę, na przykład dam diaks. Możecie też sobie dać diaks, nie wiem, jaką tam chcecie, jaką tam wam się podoba. To wezmę ten diaks, diaks zbrojkę, nakładamy ją na siebie. Aha, dlatego nie mogłem wziąć, bo ten to miałem na sobie. Dobra. I nakładamy ją na, so-, na siebie. To nie wolno mieć w ekwipunku, bo ci gracze będą też mieli to w ekwipunku. Tylko to ten. Nie wiem, na przykład jakiś mieczyk, dajmy na przykład kamienny, bo mamy diaks zbrojkę. Nie wiem, jakieś siedzenie, nie wiem, steka i takiego steka. Nie wiem, na przykład jakieś eliksiry, na przykład, nie wiem, byle jakie dać. No i teraz taką komendą to robimy. Ukośnik one versus one. I tak. Arena set inv i inv i nazwa naszej areny, na przykład YouTube. E, żeby wam pokazać, żeby, że to działa, to będzie właśnie taki ekwipunek na razie. No i powinno właśnie inventory set full arena YouTube, czyli takie coś powinno nam się napisać. No dobra, to na tyle. Znaczy nie kończę jeszcze odcinka, tylko żeby arena nam wystarto-, żeby arena nam działała. Jest na razie arena wyłączona, prawda? To wpisujemy takie coś. One versus one. Arena. No, enable. Enable. I nazwa naszej areny. Ja już widzimy. I enable. No i arena jest nasza otwarta. No i to tyle z tego plugina. Czy no, zaraz wrócę i będzie kolega, właśnie zaraz wrócę i z nim pokażę, No zaraz wracam, wrócę i wam pokażę, jak się gra w ogóle w plugin one versus. Dobra, już jesteśmy, już jest ze mną teraz Kimka dwanaście. Już dobra, już wam pokażę, jak działa one versus one. Chodź do mnie, Kimka.
Siemaneczko, już jestem.
I dotnij joina, dotnij joina, wiesz, o co chodzi. Dobra. I widzicie, pokazuje się numer dwa i za kilka sekund nam rozstar- e, będzie start naszej e, ten. I widzicie, te co było na początku filmika pojawiło się nam. Mamy diaks zbrojki, zobaczmy. Mamy diaks zbrojki i ten. E, poczekaj, Darek, ja cię zabiję, oki. Darek, ja cię zabiję, okej? O nie bij mnie, poczekaj, ja cię zabiję. Chodź tu na chwilę, chodź tu na chwilę. Daj, ja cię zabiję. Chodź, stój w miejscu, stój w miejscu, nie chodź. Widzicie, możemy lać. Weź skocz, Kimka. O, stój w miejscu. Ale nie bij mnie. No nie, nie iść. Dobra, zdejmij zbrojkę, Kimka. No miałeś tego nie rzucać, zdejmij zbrojkę. A. Zdejmij zbrojkę. No i patrzcie. A już, czekaj, daj się dednąć. O, widzicie. Jeśli ten, jeśli ten, jeśli wygramy, dostajemy tak, dirta. Nie wiem czemu. I tak, dostajemy diaksa za wygraną, diamendę. No i cztery stone'a. No mi się wydaje, że chyba się już nie da zmienić właśnie tych itów. No i tak. I, i teraz tabliczki. Yy, tworzymy takie coś. Już mi się nie będzie chciał tworzyć. Yy, ci. Yy, tak. Yy, w pierwszym mamy, prawda, jesteśmy, piszemy, prawda? Albo dobra, napiszę. Tylko tak, tak to zniszczę. Napiszę to na tabliczce. Jak to trzeba napisać? Info będzie... Tak, dajemy spację. Kwadratowy nawias i one versus one, kwadratowy nawias, join i nazwa naszej areny. Dobra, jak jest info? Z info jest inaczej troszeczkę. Nie wiem czemu. Info. I teraz nie dajemy obok, tylko na dole nas, nazwa naszej, naszego. Dobra, tam dodam. A. Dobra, później to naprawię. E, dobra, do zobaczenia. Mówi, żegna się Pogon jeden dziewięć cztery osiem i...
Kimka dwanaście.
Dobra, to był... To był odcinek z plugina one versus one P V P.